Witam serdecznie po raz drugi dzisiaj w sobotę 26 czerwca 2021 roku. To będzie drugie nagranie z serii Rusz głową i pomyśl. No właśnie, wracam teraz sobie z pracy. Jest bardzo gorąco, w słońcu 31 stopni ciepła, mimo to, że jest już prawie czwarta godzina po południu, to na termometrze jest 31 stopni ciepła w słońcu. No i faktycznie idąc tak, to słońce mnie tak oświeca, oświeca, nie tylko moje ciało fizyczne oświeca, ale też oświeca i mój umysł. No i tak oświeciło to słoneczko moje ciało, że oświeciło także i mój umysł i dostałem oświecenia. Dostałem oświecenia i w związku z tym pomyślałem. Pomyślałem sobie, czy to jest możliwe, że takiego prostego pytania nie zadali Stwórcy pierwsi nasi rodzice, czyli Adam i Ewa. A jakie to pytanie, to za chwilę do tego dojdziemy. Na dzień dzisiejszy jest wiele sporów dotyczących właśnie naszej śmierci, prawda? Są ludzie, którzy po prostu ignorują na dzień dzisiejszy Nowy Testament, którego dawniej nawet za czasów jeszcze proroków, prawda, pewnych informacji nie mieli nawet sami prorocy. Dzisiaj wiemy, Biblia jest spisana, zamknięta, możemy ją czytać od początku do końca. Więc na dzień dzisiejszy są pewni ludzie, którzy ignorują wszystkie te świadectwa, które można znaleźć w Nowym Testamencie, jak chociażby w Mateusza 10:28, kiedy Jezus mówi: nie bójcie się ludzi, którzy mogą zabić wasze ciało fizyczne, ale waszej duszy zabić nie mogą. Ignorują to, przytaczając ze Starego Testamentu Księgę Koheleta, 9 rozdział i werset 5, gdzie jest mowa o tym, że ludzie umarli nie mają żadnej świadomości, prawda? Czyli po prostu nie istnieją. Czyli po prostu powołując się na Koheleta chcą udowodnić, że człowiek nie posiada żadnej nieśmiertelnej duszy. Podczas gdy w Nowym Testamencie jest dużo wersetów, chociażby nauki też apostoła Piotra i Pawła na temat właśnie tego, że wraz ze śmiercią ciała fizycznego tak naprawdę egzystencja dzieł rąk Stwórcy, który stworzył człowieka, a który się składa właśnie z ciała fizycznego, z duszy i z ducha, prawda? Nie tylko samego ciała fizycznego. Więc tych sporów nadal jest wciąż dużo odnośnie tym właśnie, czym jest śmierć. Co właśnie oznacza umrzeć, prawda? W Księdze Rodzaju na samym początku właśnie dowiadujemy się, że Stwórca w szóstym dniu stwarzania jest napisane, że zakończył stwarzanie nie tylko wszystkie zastępy niebios, ale także i człowieka. Czyli w tym samym szóstym dniu Stwórca stworzył byty nieśmiertelne, którymi są anioły, jak też stworzył byt śmiertelny człowieka fizycznego, prawda? Który jest od początku był istotą śmiertelną. I teraz powstaje pytanie, bo czytamy w pewnym momencie, kiedy Stwórca mówi do Adama, prawda? Potem o tym została poinformowana Ewa, żeby nie kosztowali z drzewa poznania dobra i zła, bo w momencie, kiedy skosztują z tego drzewa ten owoc, umrą. I teraz, czemu Adam ani Ewa nie zadali pytania Stwórcy? No bo skoro Stwórca już nawet w tamtym momencie, będąc istotą nieśmiertelną, która nigdy nie umarła, czyli nigdy nie doznała śmierci, więc nie wie, czym jest śmierć, nagle mówi do Adama, że umrzesz. I mnie to dziwi, czemu Adam nie zadał tego pytania Stwórcy, a co to oznacza? Bo gdyby Adam zadał to pytanie Stwórcy i gdyby Stwórca odpowiedział na to pytanie, to dzisiaj mielibyśmy definicję śmierci, wiedzielibyśmy w 100%, czym jest śmierć, przynajmniej fizyczna, i co ona oznacza, prawda? Więc tak jak powiedziałem, skoro Stwórca, który jest nieśmiertelny, czyli praktycznie nie wie, czym jest śmierć, mówi do Adama, że umrzesz, no to Adam powinien się zapytać, a co to znaczy? I ja właśnie z tym pytaniem zwracam się do was, drodzy słuchacze, czy wiecie, co to znaczy umrzeć? Myśleliście, że już koniec w tym nagraniu. Nie, nie, nie. Spróbujmy troszeczkę utrudnić tą odpowiedź. Na dzień dzisiejszy wiemy, Że Stwórcą człowieka jest Jezus Chrystus, prawda? W Ewangelii Jana 1,18 jest napisane, że Boga nigdy nikt nie widział, prawda? W liście Pawła do Tymoteusza, bodajże w pierwszym liście do Tymoteusza 6,16 albo drugi 6,16, Paweł pisze, że żaden z ludzi ani nie widział Boga, ani nie może zobaczyć Boga. Więc powstaje pytanie, kogo widział Adam i Ewa? Jeśli nie widzieli Boga Ojca, no to z pewnością widzieli Boga Syna, prawda? Ja na dzień dzisiejszy wiem, że naszym Stwórcą, czyli mnie jako człowieka, jest Jezus Chrystus, bo On jest stworzycielem tego świata. On stworzył ten świat i człowieka, prawda? Stworzył Jezus Chrystus. No więc powstaje pytanie, czy Adam i Ewa, no bo wiemy, w Nowym Testamencie czytamy, że Jezus mówi, tak jak powiedział do Marty, że każdy, kto we mnie wierzy, choćby umarł, żyć będzie. Potem czytamy, no bo jeśli jest tak, to wychodziłoby na to, że Adam i Ewa brakło im wiary. Nie wierzyli w Stwórcę? No bo jest napisane, że Bóg się nie zmienia. Bóg jest zawsze taki sam. Jest napisane Jezus wczoraj i dziś taki sam. Więc skoro Bóg się nie zmienia, Bóg jest zawsze taki sam, no to wyglądałoby na to, że Adam i Ewa nie uwierzyli w Stwórcę, no bo skoro Jezus wczoraj i dziś taki sam, a Jezus mówi, każdy, kto we mnie wierzy, choćby umarł, żyć będzie, no to jak to jest możliwe, że Adam i Ewa umarli? I teraz z tym pytaniem zostawiam Was w tym nagraniu. Dziękuję za Waszą uwagę.